Dzień dobry, ja dzisiaj rano byłam już w Lidlu i nagrałam dla was przegląd. Już, już patrz, jakie au się stało zabawek, więc pewnie już ten film jest na kanale, więc oglądajcie. A my dzisiaj zaczynamy vlog. W tamtym filmie pokazałam wam też, co ja kupiłam na święta dla dzieciaków, a tutaj tak dodatkowo wzięłam dla Lili takie owocki i warzywa, bo mam zamiar na święta i kupić taki mały stragan albo mały sklep i do tego będzie potrzebowała więcej. Tak, więcej owoców i warzyw, więc właśnie takie coś zakupiliśmy. Tutaj Lili wam pokazuje arbuza, proszę bardzo. W ogóle dzisiaj Lili ma stylówę by tata. Dajcie znać, czy wasi tatusiowie też robią takie mega stylowy. Oj tak, i tu, ale to musisz z tej strony pokazać. Kiwi, tak? Mhm. A co to jest, Liluś, to?
Dina.
Nie dynia.
Tomrun.
Żółty, ale co to jest?
Bana.
Banan, brawo!
Bana am am.
Tak, i do tego też jest taki nożyk i deska. E, nie, nie uderzaj. E, także Lili będzie miała straganik na święta. Nie, nie uderzaj tylko, kochanie. E, no i tak, dlatego właśnie zbieramy owocki i warzywa. W tamtym filmie wam pokazałam, co też jeszcze dodatkowo Lili kupiłam. My już tutaj rano zrobiłyśmy e, ileś prac i w międzyczasie otworzyłam kolejny blok. Zobaczcie, ile moja córa już zarysowała. Oczywiście nie od razu i też to nie jedyne e, jej bloki zarysowane, ale trzy bloki w całości, proszę bardzo, pokolorowane. Tak, tak lubisz rysować. A tu nie da się ukryć, że z rana jest bałagan, także <laughs> zabieram się za ogarnięcie. No i tak, po śniadaniu ogarnięte, więc ja się zabieram od razu za obiad. Ja zazwyczaj, znaczy zawsze w sumie gotuję e, tak w nocy i ja mam dla Lili, dla mnie gotową. Dzisiaj mamy spaghetti e, z e, marchewką, cebulką, takie wiecie, wege. Dla mojego męża ma mięsko, więc zaraz będziemy wychodzić, dlatego wolałabym już też je usmażyć. Wyciągnęłam sobie przyprawy i będę, wiecie co, po prostu miała z głowy. Ugotuję też na makaron, później tylko podgrzeję i będzie gotowe. A Lili tutaj za mną, bo ona, słuchajcie, zawsze tutaj chce gotować. Po prostu nie ma opcji, że ja tutaj coś robię bez niej.
Tutaj.
Tutaj chcesz? Dobrze.
Tak?
Miam, miam.
Miam, miam dla taty, no.
To moje nie.
Nasze nie, mama dla nas ma gotowe.
Mama to nie.
Mama wczoraj robiła, nie?
Mama nie.
Mama dynia?
Tak.
Gdzie jest twoja dynia? Tam.
Moje daj. Daj moje ci. Tutaj.
Chcesz dynię swoją?
Tutaj.
Dobrze, mama ci...
Tutaj. Tutaj.
To?
Tutaj nie. Tak. Moje linia.
Twoja dynia. Tak jest.
Am, am.
Tak jest, Lilusiu, twoja dynia.
Moje linia. Bam, bam.
A tutaj już czeka Lilusi sukienka na jej drugie urodziny. Bardzo fajna, taka sweterkowa. Zamówiłam ją w Chemie. O, chciałam zobaczyć cenę, ale nie pamiętam. Chyba sześćdziesiąt dziewięć złotych kosztowała, także trochę, ale jest przepiękna z takimi błyszczącymi tutaj elementami. I wie, że to jest na urodziny i nie może się doczekać. A te bufki w ogóle mi się kojarzą, jakby to była taka sukienka calineczki albo jakieś wróżki takiej, która na kwiatku sobie siedzi. <laughs> Może się. Także śliczne. Odłożymy do szafy, wypierzemy za chwilę, za parę dni i będzie już na urodzinki.
Nie mieści się tam czapa?
Nie.
A teraz spróbuj.
Dzisiaj miałyśmy jechać właśnie po czapkę i szalik, ale jak ostatnio zamawiałam jej kombinezon właśnie z I Love Milk, to patrzyłam na stronie na ich czapki, czy jest jakaś na ten rok i tam pisał one size i nawet nie zauważyłam, że w zeszłym roku zamawiałam na jeden rozmiar. Fakt, ona była taka wielka, nawet pamiętam jej główkę, ale w tym roku ona jest idealna, więc nie musimy kupować nowej, tylko po prostu wybierzemy. Także czapeczka czeka do wyprania, a teraz tutaj będziemy musieli coś Lili przemeblować w jej kuchni, bo chciałabym właśnie taki, żeby na święta dostała mały straganik, tylko gdzie my go umieścimy. Tutaj na razie nie można postawić drukarkę, ale może tutaj. E, I właśnie po tej te owocki, warzywa kupiłam i właśnie te drugie w Lidlu, których wam tutaj nie pokazywałam, bo jedyne, czym się Lili tak bawi sama i w ogóle najbardziej, to jest na ten moment właśnie kuchnia albo jakaś taka piłka.
N. Pięć.
Bam, bam.
No.
Pięć. Pięć.
Więc łap!
Pięć. Bam!
Dwa!
Hmm, brawo. I tu mama, tata? Gdzie jest mama, tata?
Mama,
Tu są stopy. Gdzie mama i tata?
mama, tata.
Tak.
Mama tutaj, mama, tata, mama, tata.
Tu mama, tata. Mhm. Brawo. I ostatnie. Mhm. I brawo! Możesz być z siebie dumna. Wszystko zrobiłaś.
Nie.
Inne teraz. Piękne są te puzzle kici koci.
Ten.
Bardzo ładne.
Ten.
No, strefla. No i tak, my się właśnie ubrałyśmy i zbieramy się do wyjścia. Dzisiaj mamy minus dwa, więc jest naprawdę zimno, dlatego postanowiłam, że wybierzemy się na kawkę. Wiem, że w tym miejscu jest też teraz wyremontowane, jest też malutki kącik dla dzieci, więc Lili się chwilę pobawi, a potem pojedziemy jeszcze do galerii jednej, bo obiecałam Lili, że pojedzie sobie właśnie ciuciu, co teraz cały czas powtarza, a więc na pociąg, <laughs> żeby się przejechała, a ja wpadnę do Action, bo chciałabym zobaczyć taką malutką lampę, którą mogłabym sobie na przykład postawić w kuchni, jak wam nagrywam posiłki, bo nic nie widać po prostu o tej szóstej, siódmej, jak się je śniadanie, więc zobaczę.
Ciu, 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 dam. Dam, tam, tam.
I tyle. Dzisiaj mamy taki bardzo spokojny dzień, dlatego dzisiaj tak na spokojnie chciałam nagrać. Byłam też właśnie z rana w Lidlu o siódmej, bo byłam na badaniach krwi. I swoją drogą to jest turbo ważne, żeby właśnie badać sobie krew i przede wszystkim tarczycę, jeśli macie z nią kłopoty, a nawet jeśli nie macie, a na przykład nie możecie zajść w ciążę, albo jesteście w ciąży, bo ja na przykład tarczycę miałam tak uregulowaną przed ciążą, a ja właśnie jak zaszłam, to po prostu wszystko mi dziesięć razy skoczyło do góry i tylko właśnie lekarka mnie okrzyczała, że jak ja w ciąży z taką tarczycą i tak dalej.
Ej, ja, ja. Ja, ja, jo, jo.
No a to po prostu w przeciągu pierwszych dwóch, trzech tygodni tak wyskoczyło, więc warto kontrolować nawet podczas karmienia. Pamiętam, jak zapomniałam jakichś leków, leków to nagle po prostu przestałam mieć mleko albo miałam za dużo tego mleka. Bardzo dziwne akcje, więc naprawdę jest to mega ważne. A ja tutaj się wam tak pokazuję, bo ubrałam taki sweterek.
Nie, nie, nie.
Co? Nie? Ubrałam taką, taki sweter, który kiedyś kupiłam, jak byłam z moim mężem w Finlandii i on mi tak fajnie przypomina e, to miejsce właśnie, to jak tam było zimno e, i przede wszystkim to, jak dużo tam było pięknych swetrów.
Bibu baby, bibu mami, mami.
To jest sweter w ogóle z New Yorkera, e, ale tam wybór tych sweterków był ogromny, no wiadomo, jednak w Finlandii jakby ten okres noszenia takich ciepłych rzeczy jest dłuższy, więc mają też większy wybór e, i naprawdę byłam zachwycona tymi ciuchami na mm, właśnie jesień, zimę. On jest taki fajny, bo zakrywa pupę, więc jest taki bardzo miły i uwielbiam w nim chodzić, także śmigamy.
My już wyszłyśmy właśnie z kawiarni i będziemy się kierować jeszcze właśnie na moment do galerii. Lili się tam przejedzie pociągiem, tak jak jej obiecałam. Mąż chciał mm, dezodorant z Rossmanna, a ja chcę zobaczyć lampę w Action i potem już wracamy do domku. W każdym razie nie mogę znaleźć telefonu. Nienawidzę tego, jak nie mogę znaleźć telefonu. Nie wiem, czy też tak macie. E, swoją drogą e, powiem wam, że dawno nie miałam takiego czasu, znaczy dawno. Zawsze jestem z Lili sam na sam, e, znaczy bardzo często na co dzień, e, praktycznie codziennie, ale że sam na sam byliśmy, byłyśmy sobie tak w kawiarni, ja sobie wypijam kawkę, mm, zjadłyśmy tam taki jogurcik z chia i z mango, a Lili się tak fajnie bawiła z takim chłopcem, który moim zdaniem miał niespełna rok, myślę, że tak może jedenaście miesięcy, może coś takiego, tak się nim opiekowała, podawała mu z kuchni jakieś tam łopatki, jak mu coś spadło, jak on walił, to ona oj, oj do niego. I tak w sumie pierwszy raz miałam okazję przekonać, jak ona tak, przekonać się i zobaczyć, jak ona z takim maluszkiem się bawi, bo zawsze wiecie, gdzieś tam albo starsze dzieci, albo jak są maluszki, to gdzieś tam z mamami, a tutaj ten maluszek sobie tak sam siedział, to Lili się z nim bardzo chętnie bawiła. W ogóle mam nadzieję, że znajdę ten telefon, bo to będzie hit, jeśli mm, coś się z nim stało. Wychodząc, byłam pewna, że mam go w torebce, bo spojrzałam i chyba był, ale w kawiarni go nie używałam. No i teraz myślałam, że jest dalej w torebce, no ale nie ma. E, więc tak, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie, a póki co jedziemy dalej. Moja córcia co sobie wybrała?
Bam, bam.
Bam, bam, piłeczkę z pieskami. <laughs> My już wróciłyśmy z Lili i właśnie zależało mi na tej lampie. Widziałam ją u Julii, Julii Kobus, że bardzo dobrze jej się sprawdza i stwierdziłam, że może też mi się właśnie przyda, jak tak czasem z bliska nagrywam, a nie mam żadnego podświetlenia. Zaraz sobie ją sprawdzimy.
Jak tutaj działa lampa, czy będzie dobra światełko?
Pojedziemy do babci.
Tutaj włączamy.
Ci.
Wow, ale ostre. A tu jest ileś stopni? Jak to było? Pokaż to No ale...
No klikaj tam guziki. Masz jasność?
Aha, że można ten kolor tylko... Ej, ładnie!
To, to jest kolor neutralny, taki...
Lilusiu? Tylko chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że przed chwilą Lila mi wzięła aparat, jak tutaj zmienialiśmy, <laughs> poczekaj, powerbanka i tak go pobrudziła, że przed chwilą całe światełko widzieliście w mm, brudnym aparacie. W związku z tym teraz dopiero jest czysty i światło jest w miarę takie normalne. Ja już taka zmarnowana po całym dniu, ale postanowiłam, że pokażę Wam moje świąteczne paznokcie tutaj na pięknym świątecznym tle, które wykorzystuję w tym roku do filmów. Tak wyglądają moje świąteczne paznokcie, ponieważ na następne pójdę stricte przed świętami, no ale już teraz, wiadomo, zaraz jest w sumie grudzień, więc mamy takie piękne reniferki. No czyż nie są urocze, jak dla mnie są. No i ja zawsze gdzieś tam na koniec tych vlogów staram się Wam jakąś taką tutaj, um, wiecie co, puentą e, dopowiedzieć. I tak przyszło mi na myśl podczas tych świątecznych paznokci, że wiadomo, święta to jest mega cudowny czas i tak dalej, ale warto też pamiętać, że nie dla wszystkich. Nie zawsze święta kojarzą się nam tylko z czymś dobrym. Czasem jest tak, że kogoś nam nagle, uważaj, nagle nam kogoś w święta brakuje, nagle po prostu wydarza się coś smutnego, nagle właśnie nam kogoś brakuje i ja też chciałam Wam powiedzieć, że też takie święta w swoim życiu miałam. Miałam i te najgorsze, i te najlepsze. I takie najgorsze święta, które jak dla mnie w moim życiu były, to były święta, w których y, jakoś tak się stało, że moi rodzice się rozeszli. Rozeszli się już dużo wcześniej, ale no pamiętam to jako ten właśnie okres. To było mniej więcej, to były święta chyba w okolicy gimnazjum, bo też wtedy właśnie wyjechała moja siostra za granicę i pewnie nawet ona o tym nie wie. Ale właśnie wyjechała i to były takie jedyne w sumie święta, kiedy nie mogliśmy się spotkać razem, bo albo ona właśnie dopiero wyjechała, nie mogła tego tak zorganizować, albo wiecie co, moja mama nie mogła wyjechać, nie wiem, ale nie spędzaliśmy tych jedynych świąt razem. I byłam właśnie w te święta w, z moją mamą sama w domu. Pamiętam, że mojej mamie się też nie chciało jakoś choinki nawet robić, więc chyba nawet jej nie mieliśmy. Natomiast wiecie, to też była taka duża różnica w porównaniu do tego, że ileś tych świąt, kilkanaście po prostu innych było mega szczęśliwych, bo albo były u mojej babci, u mojej babci te wszystkie święta mi się kojarzą cudownie, ale takimi najlepszymi świętami, jakie były, to były święta, które moja ciocia kiedyś zorganizowała w swojej siłowni, ponieważ zmieściła tam naprawdę całą, całą rodzinę. No i bardzo dobrze to pamiętam, właśnie wszyscy byli razem, jeszcze rodzice, My jako rodzeństwo, kuzynostwo. Pamiętam, że się wtedy tak wyszalałam, mimo tego, że wtedy też miałam może siedem osiem lat, ale dobrze je pamiętam. I uważam, że one były właśnie takie, jak byłam dzieckiem, e, najlepsze. No i teraz oczywiście jest ten czas, kiedy my te święta projektujemy w główkach naszych dzieci.
Tu, tu, ten.
Ja w tym momencie w główce mojej córci. E, oczywiście nasze już pierwsze święta i drugie za nami. No i oczywiście te święta, jakie są z nią, są najlepsze zawsze. E, no ale to już tak abstrahując, e, wspominając moje święta, gdy byłam dzieckiem. Ja mam nadzieję, że Lili zawsze będzie święta kojarzyła cudownie, rodzinnie, choćbyśmy byli mm, tylko tutaj rodzinnie razem, bo też takie święta mieliśmy pierwsze. Jak Lili się urodziła, to ja byłam dwa dni tylko w domu, jak wróciłam ze szpitala, a w związku z tym byliśmy wtedy tylko w trójkę i to też były cudowne święta. I to jest taki cudowny czas, kiedy najlepiej jest, kiedy jednak jest się w więcej osób niż tylko w takiej najbliższej rodzinie. Oczywiście jak dla mnie, bo każdy, wiecie, może mieć inaczej, natomiast ja bardzo lubię ten czas za to, że można się spotkać z kimś więcej. Także dajcie mi znać, jak było u Was, jak jest. Ja tu z moją najsłodszą przytulanką, ona tu teraz chodzi zaraz na dwa latka. Jest teraz największą przytulanką na świecie. Mamy dzieci, jesteś tak. No i tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. I ostatnią moją wiadomością jest to, że w grudniu będziemy się widzieć trzy razy w tygodniu. Dotychczas się widzimy... Mm, widzieliśmy dwa razy, czyli środy i soboty, a teraz jeszcze nam wlecą poniedziałki, prawdopodobnie też o czternastej, więc cały grudzień będą trzy filmy w tygodniu. Mam nadzieję, że to ogarniemy. Jak widzicie, z moją córcią nie mogę <laughs> tak bezpośrednio nagrywać, bo mnie nosi, prawda? Tak, trzeba się zajmować córeczką, tak? Także mam nadzieję, że znajdę na to przestrzeń, żeby nagrać jeszcze ten jeden film. No i co? Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał i widzimy się w kolejnych, także do zobaczenia. <laughs> Pa, pa!